Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak nagrywać ekran w telefonie DOOGEE Blade 20 Max. Na początku musimy otworzyć sobie centrum sterowania. Ściągamy je w dół, aby wyświetlić więcej opcji. Teraz szukamy opcji nagrywania ekranu. Wygląda ona w taki sposób. Przechwytywanie ekranu, nie, nagrywanie ekranu. Jeżeli nie mamy tej opcji, no to naciskamy sobie tutaj na ołóweczek w prawym dolnym rogu. Ja ją na chwilę usunę. Wyjdę. O, i teraz nie mam tej opcji. Tak więc naciskamy sobie właśnie tutaj na ten ołóweczek. Zjeżdżamy w dół i wybieramy z tych opcji tutaj, aby dodać kafelki przytrzymaj i je przeciągnij. Tutaj szukamy tej opcji nagrywania ekranu. Przytrzymujemy właśnie tak jak mówi instrukcja i przeciągamy w miejsce, w które chcielibyśmy przestawić tę opcję, aby jej używać. Możemy sobie ją nawet ustawić jako pierwszą. I teraz ona się będzie właśnie znajdować w miejscu, w które ustawimy. I naciskamy, aby rozpocząć nagrywanie. Następnie wybieramy, czy chcemy nagrywać pojedynczą aplikację, czy cały ekran. A następnie możemy zdecydować się na przykład na dźwięk z urządzenia. Przełączamy wtedy dźwięk na włączony. I teraz na przykład jeżeli nagrywamy grę, no to będziemy słyszeć w nagraniu dźwięk muzyki z tej gry. Możemy też wybrać opcję mikrofonu, gdzie będzie słychać to, co my mówimy, ponieważ dźwięk będzie przechwytywany tylko i wyłącznie z mikrofonu naszego telefonu. Możemy też wybrać opcję, aby był nagrywany dźwięk z mikrofonu oraz z urządzenia i teraz właśnie na przykład dźwięk z gry oraz to, co mówimy, będzie nagrywane do naszego nagrania ekranu. Możemy też tutaj wyłączyć opcję dźwięku, aby całkowicie wyciszyć nagranie ekranu i po prostu nic wtedy nie będzie słychać. Możemy sobie wtedy w edycji dorzucić jakiś dźwięk albo po prostu mieć takie nieme nagranie ekranu. Dodatkowo, jeżeli wybierzemy nagrywanie całego ekranu, będziemy mogli wybrać opcję pokazywania dotknięć na ekranie. Ja włączę sobie tę opcję i pokażę zaraz, jak to będzie też wyglądać. Następnie wybieramy opcję Zacznij nagrywanie. Tu rozpoczyna się odliczanie do rozpoczęcia nagrywania i gdy pojawi nam się taka opcja oraz przyjdzie powiadomienie, będziemy mieli nagrywanie ekranu, które się już tutaj rozpoczęło. Możemy zobaczyć, ile już trwa. I teraz sobie właśnie tutaj coś możemy nagrywać. Tutaj trochę już widać te dotknięcia na ekranie, ponieważ jest to ta biała kuleczka, która tutaj krąży za moim palcem. I jeżeli chcemy zatrzymać nagrywanie ekranu, wchodzimy tutaj, wybieramy zatrzymaj. Możemy od razu wyświetlić sobie nasze nagranie ekranu, naciskając w tym miejscu. Nasze nagranie ekranu znajdziemy też przechodząc do naszej galerii.
I wybieramy sobie nasze nagranie ekranu. I właśnie tutaj już się rozpoczęło. Tu będzie lepiej widać tę kropeczkę, która właśnie jest tym pokazywaniem nagrywania, przepraszam, pokazywaniem dotknięć na ekranie. Tutaj ją cały czas widać, o, w tym miejscu. Właśnie tak to wygląda. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!